Siemanko, z tej strony Pablito dwa trzy, witam w kolejnym odcinku z My Child Lebreson. Dzisiaj będzie w moim odcinku będzie ta gra. Wczytywajmy grę i za chwilę no przyszła Karin. Dziś niedziela. Możesz wyjść ze mną na dwór? No jasne, że mogę. Jeśli mamy wędkę, to możemy nawet iść na ryby. Ja i Liv zalałyśmy się też jagody. Dami. Może trochę ich pozbieramy? No dobra, Karin, czemu nie? Dobra. Zobaczmy. Kurczę, wiadomość od Facebooka, ale, ale to tego później pójdziemy. Dobra. Ym, no dobra. O. O, mamy jagody. Ile jagód? Mogę ci poczytać przed snem, jeśli będziesz miała czas. Jeśli będę mieć czas, cię zawołam, ale... Panie Lis, do albumu dodano nowy wpis. Dobra. Dobra. Chodź, Karin, bo jesteś chyba głodna, a nie mamy jedzenia. Hmm. Skoro nie mamy jedzenia, zobaczmy, co tu jest. O! Czy to są ryby? Hmm. Do albumu fotograficznego. <gasps> O ja nie mogę. To jest bardzo ładne. To zakończył tą grę, to ja nie wiem, ale fajnie, bo można by było... Może zechcę pomóc, choć nie chcę utrzymać k- kontaktów. Trudno.
Chyba to. Nadal jest dzień, ale zobaczmy, co Karin u ciebie. Ładną masz szkołę. Czy tak wygląda ten las? Nie no, to ma być dom. Jak ci się podoba plecaczek? Zrob... Fajnie. No dobra. Co to jest? To jest... Czy to jest pan Berg? Czy to jest tata? Dobra, pokazuje mi coś, ale już, y, już się kończy noc, więc powinno zaraz, zaraz powinno, noc powinna zaraz zniknąć, a Karin, jesteś głodna? Dobra, coś jej jest nie tak. Porzucajmy piłkę. O, naprawdę chcę iść porysować. Przyjdziesz i pomożesz. Super. W porządku, chodźmy. Dobra. Omi, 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 omi. Omiś miał być to. No dobra. Wyszło naprawdę fajnie, prawda? Yy, no tak. Jednak chcę zatrzymać ten rysunek. Możemy przeba- sprzedać następne? Oczywiście. Dzięki. Okej, sprzedamy następny rysunek, ponieważ nie stać mnie na kolejne coś tam, ale może zobaczymy, jak w odcinku będzie, bo ja zobaczę, czy to naprawdę może będzie jakiś, no, co mam z tobą zrobić? Gili, gili. Bardzo. Jesteś ładną dziewczynką, Karin. Przypominasz mi moją dziewczynę, ale Teraz, bo masz warkoczyki ładne. Moja dziewczyna też ma ładno, ładne kar- warkoczyki. Hmm. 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 Co ci jest, Karin? Hmm. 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 Ziewnąca. Dobra. Dziwne słowa. Wiesz. Liv mówi, że brzmią zabawnie. Ale dlaczego nie? Sądzę. Dlaczego? Czy gład? Aha. Poczytasz mi coś przed snem? Kliknam oczywiście, bo ja nie chcę, żeby ona zasnęła, bo... Dobra, czytam, uwaga. Dawno, dawno temu żył sobie kot, który nazywał się Karin. Kot nie mógł zasnąć i po, zadzwonił po mamę. Za, y, znajdź mi owcę. Pewnego dnia znalazł jej owcę. Zostaw mojej bani i zostań do moich snów. Dołącz do moich snów. Kot zasnął. Koniec bajki. Dzięki. To było na tyle z tego odcinka. Dajcie znać, czy wam się podobało. Także do widzenia. Pa, pa.